Podczas dorocznego spotkania z przedstawicielami środowiska sportowego w ratuszu wręczono statuetki Harnasia dla najlepszego bielskiego sportowca, trenera, drużyny i dobrodzieja w minionym 2014 roku. Dobre rady, kompostuj odpady to nazwa konkursu plastycznego skierowanego do bielskich uczniów. Organizatorem Biuro do Spraw Gospodarki Odpadami Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz ze Stowarzyszeniem Ultra Beskid Sport zaprasza do udziału w organizowanym po raz pierwszy w naszym mieście biegu walentynkowym. Na stoku Dębowca odbyła się czwarta edycja zjazdowych zawodów narciarskich dla dzieci Puchar Reksia 2015. Podczas dorocznego spotkania z przedstawicielami środowiska sportowego w ratuszu wręczono statuetki Harnasia dla najlepszego bielskiego sportowca, trenera, drużyny i dobrodzieja w minionym 2014 roku. Doroczna sportowa gala i tym razem odbyła się w wypełnionej po brzegi sali sesyjnej ratusza. Nominowanych do wyróżnień prezydenta miasta w czterech kategoriach w tym roku było 17. 5 sportowców, tyleż samo trenerów, 4 drużyny i 3 dobrodziejów sportu. W pierwszej kategorii znaleźli się mistrz Polski w rajdach samochodowych Wojciech Chuchała, młoda tenisistka Maja Chwalińska, siatkarz Jose Luis González, szybownik Sebastian Kawa oraz piłkarz Marek Sokołowski. Statuetka Harnasia w tym roku powędrowała do złotego medalisty Mistrzostw Świata w klasie 15-metrowej szybownika Sebastiana Kawy. W kategorii trenerskiej spotkali się opiekun judoczek KS Gwardia Lech Kopeć, szkoleniowiec futsalowców BTS Rekord Adam Kryger, Leszek Ojrzyński z TS Podbeskidzie, Paweł Półtorzecki z Klubu Sportów Azjatyckich Atemi oraz trener tenisistów z Beskidzkiego Klubu Tenisowego Piotr Szczypka. Nagrodę główną w tej kategorii z rąk prezydenta Jacka Krywulta odebrał szkoleniowiec piłkarzy Podbeskidzia Leszek Ojrzyński. Kolejny harnaś drużynowy otrzymali zaś jego podopieczni. Nominacje wraz z nimi w kategorii drużynowej otrzymały także siatkarki BKS, tenisiści BKT Advantage oraz futsalowcy Rekordu. W ostatniej kategorii Dobrodzieja Roku nominowani byli bielski producent odwodnień liniowych Bielbet, Fiat Auto Poland oraz firma deweloperska Murapol S.A. Nagroda główna za wspieranie bielskiego sportu w tym roku przypadła Murapolowi.
Co roku jest trudno, bo przecież w naszym mieście działa ponad 100 klubów.
Ponad 5 tysięcy młodzieży i dorosłych bierze udział w różnego rodzaju rozgrywkach. Także zawsze przed kapitułą i przede mną jest wielki problem i nigdy nie będzie tak, że będą wszyscy usatysfakcjonowani. No staramy się, żeby wyłapywać w danym roku, kto był jednak najlepszy, kto największe sukcesy odniósł, kto największą popularnością się cieszył. Jest to trudny wybór zawsze, no bo mamy bogactwo tutaj no, w naszym mieście. Podkreślam to zawsze, jesteśmy jednym z nielicznych miast w Polsce, które ma 5 drużyn w Ekstraklasie. No i to samo rodzi już problemy. Przecież mamy bardzo silną piłkę siatkową, męską, żeńską, piłka nożna fantastyczna, futsal znakomity, no i ta piąta drużyna brydż sportowy, która też do Ekstraklasy awansowała, ale mnóstwo innych jest przecież również, to są motocyklowe, zawodnicy na motocyklach, przecież w rajdach, enduro, to są przecież gimnastyka artystyczna, wiele, wiele, wiele narciarze, wiele, wielu innych jeszcze sportowców. Trudny wybór, no ale to jest wiadomo, że to nie jest ranking, to nie są zawody. Staramy się co roku kogoś jednak wypromować, pokazać jego osiągnięcia, no i zachęcić do jeszcze lepszych rezultatów, bo w sporcie nigdy nie jest tak, żeby nie mogło być jeszcze lepiej i mimo, że mamy znakomite wyniki, znakomitych sportowców, to jednak zawsze mamy niedosyt, bo mogło być lepiej i to podkreślamy zresztą, że siatkarki, siatkarze mogli być piłkarze lepsi, także tutaj zawsze staramy się też motywować, a przy okazji wszystkim mieszkańcom, kibicom chcemy zapewnić, żeby było dużo emocji, żeby to nasze miasto było pięknie promowane, a sport promuje znakomicie, bo taka piłka nożna co tydzień jesteśmy praktycznie 2 godziny na antenie ogólnopolskiej, no znakomita promocja. I myślę, że tak będziemy dalej starali się, żeby ten sport w naszym mieście się przepięknie rozwijał.
Dobre rady, kompostuj odpady to nazwa konkursu plastycznego skierowanego do bielskich uczniów. Organizatorem Biuro do Spraw Gospodarki Odpadami Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. Zaproszenie do udziału w miejskim konkursie jest skierowane do przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z terenu Bielska-Białej. Cel jasno sprecyzowany – kształtowanie prawidłowych, proekologicznych postaw w zakresie gospodarowania odpadami.
W tym roku, jak co roku, organizujemy konkursy szkolne dla wszystkich poziomach szkół, od przedszkoli poprzez szkoły podstawowe, gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne. W związku z tym, że w nowym roku będzie nowy sposób postępowania z odpadami zielonymi, odpady pochodzące z ogrodu będziemy inaczej zagospodarowywać niż w roku poprzednim, dlatego konkurs jest poświęcony właśnie idei kompostowania. Nosi tytuł Dobre rady, kompostuj odpady.
Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz ze Stowarzyszeniem Ultra Beskid Sport zaprasza do udziału w organizowanym po raz pierwszy w naszym mieście biegu walentynkowym. Pierwszy bieg walentynkowy, jak przystało na tego typu imprezę, odbędzie się w Dniu Zakochanych, czyli 14 lutego. Miejsce akcji Błonia i Cygański Las. Dystans do pokonania 5 km. Cel dobiec do mety, najlepiej wspólnie z partnerem lub z partnerką.
Tak, myślimy, że będzie się to cieszyło dużym powodzeniem, tym bardziej, że już mamy ponad 100 zgłoszeń na ten bieg. Mamy nadzieję, że ta liczba będzie gdzieś koło 150, a może po dzisiejszej audycji będzie tych osób jeszcze więcej. Serdecznie zapraszamy. Bieg walentynkowy 14 lutego o godzinie 10, biuro zawodów już od godziny 9. Tereny rekreacyjne Błonia, tam się odbędzie start. No i później pod stoczem Koziej Góry, tutaj Cygański Las, to będzie nasz teren do biegania, trasa 5 km. Serdecznie zapraszamy oczywiście pary z tej okazji. Będzie trzeba biec trzymając się za ręce. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze na tyle, że będzie się dało przebiec tą trasą. Alternatywnie mamy przygotowaną również drugą trasę, gdyby po prostu śniegu napadało tyle, że nie będzie się dało biegać po lesie, ale myślę, że pogoda nam dopisze. Serdecznie zapraszamy oczywiście wszystkich. Mamy atrakcyjne nagrody, mamy wejściówki na mecze BBTS-u, siatkarzy, mamy wejściówki na TS Podbeskidzie. Myślę, że to fajne, cenne nagrody dla par, zaproszenia do restauracji bielskich na wspólną kolację, także ciekawe nagrody, ciekawi sponsorzy. Proszę i zapraszam gorąco.
Na stoku Dębowca odbyła się czwarta edycja zjazdowych zawodów narciarskich dla dzieci Puchar Reksia 2015. W tym roku na listę startową zapisało się 250 młodych narciarzy. Startowali na dwóch trasach slalomowych w 6 kategoriach wiekowych. Zacięta rywalizacja przeplatała się z dobrą zabawą. Jak zwykle w takich sytuacjach przedstartowy stres udzielał się głównie rodzicom. Zmaganiom dzieci od początku patronuje m.in. pani Helena Filek-Marszałek, wdowa po autorze Reksia. Reksio, bo ja nawet nie pamiętam takiego odcinka, ale chyba zakładał narty, prawda?
Była Reksiowa zima, pamiętam, tak. Był Reksio na nartach, zrobił sobie zjeżdżalnię na swojej budzie, o ile pamiętam, także był. Był Reksio sportowiec, był Reksio zimowy.
Już w tej chwili nie pomnę, ale w każdym bądź razie było kilka odcinków związanych ze sportem.
Impreza chyba się rozrasta, skoro widzę, że dzisiaj dwa tory wręcz.
Tak, impreza się rozrasta, zostały ustawione dwa slalomy, aby szybciej przebiegła cała impreza, całość zawodów, plus dodatkowy atut tego, że najmłodsi zawodnicy mają łatwiejszy slalom do pokonania, natomiast starsi zawodnicy mają troszeczkę trudniejszy slalom.
Starsi to znaczy, bo dzieciaki wiadomo, przedszkole, szkoła podstawowa, ale starsi do którego roku?
Do 14 roku życia, to jest najstarsza grupa wiekowa, no więc dla nich to już jest takie wyzwanie też, że mogą się tutaj spisać jako mali sportowcy.